Witajcie, jak zrobić zdalne palenie do sześćdziesiątki? Co wykorzystujemy? Pilocik od wciągarki samochodowej, moduł sterujący, zasilanie z plusa, zero tak zwane, czyli minusowy. Podpinamy. Tutaj mamy dwa wyjścia, dwa impulsy, na przykład na rozrusznik jest jedna strona, druga. Ja Wam to pokażę szybko, zwięźle na temat. Naciskamy jeden przycisk, świeci się nam jedna kontrolka, drugi, druga i tyle. Jeden kabelek podpinamy sobie na przykład w Perkinsie na, na rozrusznik, drugi możemy wykorzystać do gaszenia, dokładamy cewkę od samochodu do gaszenia na pompę wtryskową, elektromagnes i możemy sobie zrobić z tym gaszenie. Można to zrobić w innych ciągnikach, które mają taką możliwość, jak nie, to trzeba sobie przebudować troszkę tam układzik przy pompie, ale generalnie przy praktycznie każdym się to też zrobić. Pozdrawiam. Witajcie, jak zrobić zdalne palenie do sześćdziesiątki? Co wykorzystujemy?